Hej, hej, tu wasza ukochana SłodkaSavi L P S.
Hejo!
I ze mną dzisiaj jest Słodka Kari. I dzisiaj będzie kolekcja moich wszystkich pet shopów, nie tylko sześciu.
Siemanko! Mhm.
Ile tam było? Pięć, sześć?
A jakoś siedem?
No i teraz doszedł mi ten oczywiście.
No.
I jest super. <laughs>
<laughs>
No okej, no to pokazujemy. A może najpierw zacznijmy od dodatków.
No. Dobrze.
Pierwszy to jest taki bucik i e, jest tam w środku napis L P S. Ma takie sznuróweczki, coś mi się bardzo podoba. Dostałam go od kuzynki. Jest bardzo ładny. Kolejny to jest taki puchar. Nie wiem, czy to jest dokładnie z Pet Shopów albo z My Little Pony, nie wiem, ale też jest ładny. No, w sumie srebrny puchar. Ale okej, może być. Kolejna to jest taka deskorolka dla chomiczków. Ja mam dwa chomiczki, e, pet shopki oczywiście. I e, też jest oryginalna. Bardzo mi się podoba. No i kolejna rzecz, to nie wiem, czy jest z pet shopów, bo nigdzie tu nie pisze, ale jest też ładna. Co nie, Kari?
Tak.
Ładna jest. To jest takie ciężkie, no nie wiem, e, czy to jest do pet shopów, ale no właśnie, ładne jest.
Ale jest ładne legowisko.
Kolejne to jest takie oto leżysko. No chyba tak, takie siedzisko można powiedzieć.
No. Właśnie nie wiem.
To ma takie frędzelki, czy to kuweta, czy co? Nie wiem. Ja to siedzisko nazywam.
Nie wiem. No.
No i tu ma takie take me home. Może to są takie pieski albo chomiczki malutkie, yy, że take me home.
No.
Weź mnie do domu, czy coś.
No.
No ale bardzo ładne. Kolejne to jest tak, takie jakby taczki. Taczki. Ale nie wiem, czy to jest jakiś wagonik, czy coś, nie wiem, nie jestem pewna.
No. Mm.
I y, pokażemy Wam już tak wszystkie, żeby nie przedłużać. Tutaj y, jest taka piaskownica, to jest z L P S-ów, taka y, ta i no kasa, Boże.
Kasa, to jest kasa.
I tutaj jest takie kółko.
Takie kółko, co lwy przeskakują w cyrku.
Tak. I teraz będą samorobione rzeczy, a potem już przejdziemy do pet shopów i innych. To są samorobione takie rzeczy. E, na przykład taka sofa z jakimś laptopem i e, takie krzesełko, także mi się bardzo to podoba, sama robiłam.
No, bardzo fajne.
No i jest ładne. Okej, i to jest mój custom. Jest bardzo ładny, mi się podoba. Jest o takich metalicznych kolorach.
Tak, śliczne.
Pierwszy raz mi wyszedł. I on jest z generacji trzeciej, e, jamniczek. No, ale go przerobiłam i jest bardzo ładny.
Śliczne.
Ok, teraz przejdźmy do pet shopów. Mamy dwa coli, następnie jest nasz spanielek, dwa dogi, trzy, bo tutaj jest taki malutki, owczarek niemiecki, dwa jamniczki, jest mój ulubiony. Jak, jak wiecie, to zostawcie łapkę w górę.
Czyli Savi.
I kolejne to są takie e, cztery bulldogi. No bulldogi, tak, bulldogi. E, kolejny to jest taki pudel, e, dwa bigle, hart i e, chihuahy, ale tu są nie wszystkie. Ale wam pokażemy jeszcze te dwa, potem pozostałe pet shopy. Już są, zapomnieliśmy je dołożyć po prostu, ale to się nic nie stało.
No.
Kolejny to jest taki Shih Tzu Zoe. I takie dwa pozostałe, e, trzy e, pozostałe rasy.
Ten się glebnął.
To jest corgi, ale on nie umie stać. No ale okej, przejdźmy do kotów. To jest taki short hair, potem jest taka short hairów, można powiedzieć, rodzinka.
Jeżeli nie wiecie, to koty to moje ulubione zwierzęta.
Ta, moje psy. No i to jest chyba jakieś e, z, z jakiegoś zestawu i to są short hairy, tu jest jeszcze jeden, ale to są z generacji szóstej. Tu jest ocelot, jakiś kot, kolejny kot short hair, nie wiem jak on się nazywa. Ten kotek, którym przedtem Kari kierowała, lisek. No i teraz przejdziemy do koniów i D P.
Słodziaczek.
Także zaczynajmy. Kolejny to jest taki konik, no dwa koniki, y, alpaka, mm, żyrafa, jakaś koza i renifer. Kolejne to są dwie małpki, bo nie mam ich dużo. Najbardziej to mi się podoba chyba Kaja, jakoś tak.
Mi też.
Okej, i tu jest, mam aż y, sześć chomiczków, sześć? Pięć, sorki. Pięć. I tutaj są takie dwa y, z generacji. Ten jest z gazetki, a ten jest z puszki. No ale są z generacji szóstej.
Tak.
Te są z generacji drugiej i to są moje ulubione chomiczki.
No. A mi się najbardziej podoba ten. Ten jest jakiś taki uroczy.
No, a jest to krótka, też jest słodziutka.
No.
Tu jest jakiś taki niedźwiadek, nie wiem czy to chomik, czy to niedźwiadek. Chyba chomik.
Nie wiem.
No i on jest taki
Taki dziwny jakiś.
dziwny, taki, nie wiem, ubrudzony można powiedzieć, czy coś, bo ma śliniaczek.
No.
Tutaj są y, cztery króliczki. Y, ten jest z kosmicznej serii, te dwa są z gazetki, a ten jest y, z takiej brokatowej serii.
No.
Tutaj jest mała myszka, y, dwa kangurki, bubr i borsuk.
No i teraz są ptaszki. Ptaszków mam trojga.
Kogucik, jakiś tukan, papuga,
Papuga, papuga. No i jakiś...
kanarek.
Nie wiem, jakiś ptaszek. Okej, kolejne to są gady. Jest taki, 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 taki. Okej, pokażę wam tak na szybkiego. To są dwa krokodyle, jeden gekon, y, takie, takie. A tutaj są y, właśnie
Yy, takie owady.
owady, można powiedzieć. Tu jest jakaś muszka owocówka, czy to żuk, czy... Nie wiem.
No chyba żuczek.
Okej, to jest chyba stonka. Ta, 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 taka oto.
Biedroneczka.
I biedroneczka, a tu są motylek i pszczółka.
Pszczółka i no.
A ta pszczółka tak w ogóle to ma przeźroczyste e, skrzydełka.
Skrzydełka. To jest takie fajne.
Tu się, tu się glebnął ślimak, no ale miesza z tym.
No.
I... No i przejdźmy teraz do innych rzeczy. Okay, teraz wam pokazuję wszystkie moje domki. I pierwszy to jest taki, e, co tutaj jest taka fontanna. Pokażę wam go tak. E, tutaj jest zjeżdżalnia. Tu jest jeszcze taka wróżka, ul. I tutaj jest taka zjeżdżalnia. Tylko nie wiem, czy mi się zablokuje stolik.
Tak, bardzo fajne.
Tutaj, jak wiecie, jest miasto L P S-ków, ale zaraz do tego przejdziemy. Okej, no to przejdźmy do następnego domku. Kolejna to jest taka scena jakby.
No.
No nie wiem, jakoś to ozdobimy, jak są jakieś występy czy coś.
Tak.
No i po prostu jest do zabawy, ale nam się strasznie podoba. Dostałam, y, kupiłam sobie go w Pepco.
Mhm.
To niecałe dwadzieścia złotych, także jest bardzo fajne. Kolejna to jest taka kafejka. Mm. Y, tak się prezentuje z taką palemką. Tutaj urwałam te krzaczki, bo mi przeszkadzały.
No.
No ale trudno. Ale jest bardzo ładną kafejką, mi się podoba.
Mi też się podoba.
No i zawsze ją sobie używam. Sweet Shop. Okej, a teraz już przejdziemy do dwóch ostatnich domków. Czy to jest ta szkoła L P S-ków, czy sklep, czy jakoś tak.
Tak.
Ja to używam do różnych, na przykład będzie kiedyś sklep, no to będzie sklep niby.
No.
A jak będzie szkoła y, na zewnątrz, no to będzie szkoła. I w ogóle bardzo mi się podoba ten domek.
No, mi też.
Dostałam go od kuzynki. Tak jak ten czy ten. No i tutaj dostałam na Mikołaja.
Koci plac zabaw, to jest moje ulubione.
Tak jest bardzo, moim zdaniem jest ładny, tylko jest coś krzywy, nie wiem, coś tak y, przechylił.
No tak.
Jest taki sznureczek, tak.
Jakby ja mam kota i na pewno by mu się podobało. O, na przykład to piórko, bo on cały czas tak gania za takimi rzeczami.
No, a tutaj jeszcze się obkręcę, zaraz wam to pokażemy.
Tak.
Jak ktoś nie ma tego domku, to niech żałuje, że sobie na przykład nie kupił czy coś. Tak, wybiera pet shopy. Bo jest bardzo, ale to bardzo ładny ten domek. W środku jest jeszcze lepszy, tylko to już nie ma baterii, no ale to się kręciło.
No.
I po prostu nie mam drzwi, no ale to mi nie przeszkadza. Tutaj jest takie, co można obserwować sobie, a zaraz pokażemy wam po rozłożeniu.
Tak.
Jak się prezentuje po rozłożeniu, tutaj mamy hamak.
No.
Tutaj jest jakiś taki, nie wiem, to jest balkon. Tutaj mamy na dole sklep, coś dla... Jezus, aż spadło. Dla papug, czy dla takich ptaszków z generacji drugiej. Jakieś dwie półeczki, wejście, skrzynka na listy. I tu jest taka mała plaża. Yy, sorki. Jest taka mała plaża, jest yy, po prostu kaczuszka i są różne tu rzeczy. A tu jest taki pokój dla short hairków, tam się przypina i po prostu one się kręcą.
Tak. Mhm.
Yy, tutaj są takie trzy pokoiki, to jest taki, nie wiem, ja to zawsze używam jako kuchnia.
Tak. No.
Tutaj jest taki jakby yy, główny ten yy, pokój.
Tu jest balkonik.
Tu jest jakiś ten balkonik. Yy,
A tu jest taka zapadnia.
no jakby tak powiedzieć, yy, nie wiem, winda.
No. Mhm.
I tu nie ma schodów. Nie wiem dlaczego w tym domku nie dodali schodów, ale po prostu może, że się pet shopy wysadza.
No.
No, a tutaj jest taki schowek, yy, albo jakiś, jak ktoś przyjedzie, to łóżeczko dla kogoś.
Schowek na...
Tu nawet nie wiem, bucik jest, czy co to jest?
A no, bucik.
Yy, nie wiem skąd on się tu wziął, od Blight. Yy, tutaj jest yy, taki po prostu w stół to się zmienia. No i tu jest okieneczko. Bardzo ładny ten domek, podoba mi się.
No. A tu jest taka panienka.
No, wanienka. Nie wiem, jak wam to pokazać, bo to się już nie kręci. Tu jest mydełko, tu jest po prostu taka gumowa kaczuszka i ona się podnosi do góry, jak się to kręci. Tutaj jest krabik, też się podnosi do góry, jak się kręci. A te wodorosty są takie sobie. A ten motylek też się tak o do góry i w dół. I tutaj jest taka myszka, też mam oryginalną.
No, dla kotka.
Tak, a tutaj może się jakiś jamniczek, spanielek wykąpać. A, i tam jest jeszcze taki prysznic, nie wiem czy widzicie, o, prysznic taki fajny jest.
No.
Ja go dopiero zauważyłam w tym roku. Nie wiedziałam, że tu jest prysznic. No ale jest bardzo ładna.
No. Ja też go nie widziałam.
Jest bardzo ładny ten domek. Tu jest w ogóle naklejka. Dzięki ci strasznie. Dzięki ci strasznie, kuzynko.
I tutaj jest y, taka broki, można powiedzieć. Można powiedzieć, że broki.
No.
No i reszta to jest taki jamniczek, na przykład małpka czy coś.
Hmm.
Ale jest bardzo ładny, tak.
A tu jest myszka.
Jest bardzo ładny, łazienka czy y, różne pokoje. No i chyba tyle z naszej strony dzisiaj.
Tak.
Musimy kończyć kolejny odcineczek, no ale trudno. Okej, zaraz się wam y, pokażemy oczywiście pet shopami, bo jak twarze. To, to nie jest możliwe, y, więc nie oczekujcie tego, widzowie.
No.
Okej, już jesteśmy, także trzeba się już pożegnać, bo kurczę...
Tak. No, niestety.
Hmm.
Ale mamy nadzieję, że filmik się spodoba.
Tak, tak, tak. Dobijmy tak tutaj czternaście łapek w górę, piętnaście.
No, czternaście, bo trzydzieści nie dobiliście.
Oj, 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 trudno, kara. Yy, dwa tygodnie na, nie, bez nagrywania filmików. Nie, no żart.
No, żarcik.
Co wy, będziemy dalej nagrywać.
No. Jakoś ile jeszcze tak bardzo długo będziemy nagrywać?
No dopóki, no nie wiem.
Nie wyrośniemy czy coś.
Wyrośniemy, no właśnie.
Ale to jeszcze jakieś dwa lata.
Dokąd będę lubiała pet shopy.
Oczywiście, ja też lubię, tylko mam ich mało.
No.
Hmm.
Ale jest okej.
No.
Także my już będziemy, wiecie, kończyć.
No, kończyć.
Ale was bardzo lubimy.
Tak.
Także czternaście łapek w górę, kolejny filmik. Pa, patki!
Pa, pa! Elu.
E, jeszcze nie, bo trzeba powiedzieć im o zasubskrybowaniu kanału i lajkowaniu.
Tak.
Pa, patki teraz. <laughs>
Papatki.